Mamy stoper. Dobra, zrobię malutkie cięcie. Witam po małym cięciu, nic się tu nie zmieniło. Tak. Filmik ważył 1,5 gigabajta. A teraz waży 225 megabajtów. Wielka różnica. I zrobię poradnik i polecę też gościa. On ma 0 subskrypcji, no to teraz muszę jedną, bo mu dałem suba. Bardzo mi pomógł. Wcześniej też oglądałem i też był jakiś program do konwertowania, ale niestety mi się nie udało jakoś po prostu go pojąć, jak to się robi. No, w ostatniej sekundzie po prostu. Dobra. W ogóle gdzie teraz są zombiaki? Ale może na górze są. Nie, nie byłem. Nie, nie ma. Lol. Gdzie są zombiaki? O, ile jest mobów? Jest jeden mob. O, dobra. Okej. Bijemy, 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 bijemy. Naparzamy, naparzamy, naparzamy. Dobra. Idziemy po kolejny. No i tu już się skończy nasza gra. Zapewne. No. I teraz ostatniego villagera zabiją. No. A tam jest na pewno ten villager. Nie, nie. Nie wiem, gdzie jest ten villager. Dobra, szybko, szybko, szybko. Fire aspect. Nie stać mnie. Dobra, zabiję cię, zombiaku. Nie, jeszcze mnie nie stać. Dobra, i tak muszę kupić jedzenie. O, co to jest? Lol. Kogo? O, dzięki. Fajne. Aha, może teraz wszyscy dostają takie. O. Lol. Ale fajnie, mam fire aspect. Że ktoś mi dał, albo ten, albo złapałem. Ten był pewnie kolejny villager. I w ogóle gdzie jest ten ostatni? Możliwe, że na górze.
Nie chcesz mieczy. Dobra. No. Teraz poszukam tego villagera. Tu jest. No, fala 11. Czy nie dożyliśmy mieczy u zombiaków? Nie. Czy nie dożyliśmy mieczy u zombiaków? Ale nie. Tu jest ich pełno. Dobra, już się nie opłaca grać. To pa, ludziska. To był drugi part odcinka Vilager Defense 1. A więc pa.